Witam was gorąco w nowej odsłonie FIFA, FIFA jedenastki. Oczywiście były takie spekulacje, czy zrobię. Oczywiście zgodziłem się. No jak widzicie, jest oto moja recenzja. Oczywiście FIFA. Poziom trudności różni się od pozostałych, a także grywalność. Zobaczcie sami. Steruję sobie Ricardo Kaka. Ach, ten Petr Czech. Oczywiście można robić, jak widzicie, żongierki, różne triki w ogóle. Także to jest plus. Oczywiście mam pełną, pełną po prostu wersję językową. Komentatorzy oczywiście Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Puścimy jakąś nutę Sun in my Pocket. No to jest to, Long While. Także fajna nuta, polecam. Oczywiście zawarta już w tej grze. No to jedziemy. Pokażę wam meczyk. Oczywiście cały. Nie będę się pierdzielił. Wybierzemy konkret. Oczywiście Real. Mój ulubiony zespół, ale oczywiście są też inne. Może Chelsea, tak Chelsea. To będzie to. Będą kontra dwaj bramkarze, Petr Czech versus Iker Casillas. Oczywiście gram na drugim poziomie trudności, to jest początkujący. Widzieliście, od niedawna mam tę grę bodajże dwa trzy dni. <clears throat> Także no nie, tu nic nie będę stawiał. Sta- stadion zostawimy Santiago Bernabeu. No i Muca. Tutaj taki przerywnik. Oczywiście Chris Ronaldo, wielka gwiazda. Od niedawna grający w zespole hiszpańskim Real Madryt. A tutaj mamy wejście. Oczywiście będziecie słyszeć, tutaj gada, nawet już słyszycie, taki speaker, Iker Casillas na przykład, jak słyszycie, to jest już bardzo, otóż bardzo dopracowane.
Halo, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Witają Państwa i zapraszają na dzisiejsze spotkanie.
I zobaczycie zaraz. Oczywiście umiejętności tutaj nie pokażę, bo oczywiście nie lubię grać w FIFA, kręcą mnie jakieś strzelanki typu medal, kod i tym podobne, także... Ale tak relaksacyjne, relaksacyjnie, przepraszam, można sobie pograć. Tak, gotowi. Wszystko jest ok, sprawdził. No to zaczynamy.
Spotkanie rozpoczęte.
Także Pewnie mi dokopią, ale zobaczymy. No wszystko się może zdarzyć.
Przechwyt, ale nie opanował.
Szpakowski, odróżnienie od FIFA dwa tysiące dziesięć.
Drogba.
Jeszcze powiem, że ta FIFA to jest połączenie chyba, tak mi się zdaje, wszystkich FIFA, wszystkich części FIFA, także
No i Cristiano Ronaldo. Pepe. Sergio Ramos.
wyszła bardzo realistyczna.
I Kaka.
Jestem bardzo
Szansa! No, stanął na wysokości zadania.
utożsamiony tą grą, ponieważ czuję się, jakbym grał naprawdę, nie? To jest naprawdę super.
Pepe. Carvalho.
Otóż pewnie znalazły się jakieś problemy w, przez instalację tej gry, ale wszystko udało mi się rozwiązać.
Terry odbiera piłkę przeciwnikowi. Anelka.
Także, ale ładny ślizg.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Także teraz gierka hula. Cristiano Ronaldo nie dał rady.
Anelka. A teraz Cristiano Ronaldo.
Otóż wyjdzie jeszcze, zrobię sobie gameplaya z gry Pro Evolution Soccer jedenaście, czyli P S,
Przy piłce Kaka. Marcelo. Cristiano Ronaldo teraz.
czyli będzie, myślę, że będzie co oglądać.
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Hmm. Ale urwał.
Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
No nie wyszło mi, no trudno. No to dopiero co zacząłem grać, wcześniej wspominałem, także nie ma się co dziwić.
Od własnej bramki zacznie zespół Chelsea. Higuain.
Nie pokażę tutaj umiejętności.
Przekazał piłkę partnerowi.
Uderz to, chłopie, uderz to!
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Aj, piękna obrona. Jak mówiłem, Petcze kontra Iker Casillas.
Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
No zobaczymy.
To bardziej było podanie niż strzał.
Nie jestem jakiś pro w tej grze albo coś. Po prostu gramy, wcześniej mówiłem, relaksacyjnie, także...
A teraz Lampard. Anelka.
Ale ta gra jest warta, więc bardzo ją polecam.
Dośrodkował, czy to wykorzysta?
O kurcze!
Mamy bramkę, proszę państwa!
Malouda.
Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Florent Malouda, reprezentant Francji.
Jest nie do powstrzymania w grze głową.
Dość dobry zawodnik. Jak widzicie zresztą.
A teraz Drogba i jest Young.
Już zostaje jeden zero. Myślę, że uda mi się wygrać.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki. Arbiter podyktował rzut wolny. Nie czekają od razu, wznawiają grę.
Myślenie a czyn to jest całkiem inne rzeczy.
No to było ostre wejście.
Zobaczcie, jak frajerzy faulują.
Sędzia ukarał gracza żółtą kartką.
Tak, żółta kartka. Definitywnie nie ma co się litować nad frajerami. Tak. Chris Ronaldo.
Myślę, że mógł się teraz zdecydowanie bardziej postarać.
Wejdzie? No prawie. Ładnie było.
A tymczasem zmarnowana okazja z rzutu wolnego.
Nie dali powtórki, no. Wytyfy.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Także jeżeli poda, podoba Wam się mój kanał, oczywiście na serwisie YouTube, nie na innym, no to widzicie, jaką wczutę załapał, widzicie, Sergio Ramos, prawy obrońca Realu.
Lampard. Malouda. Teraz Ashley Cole. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji.
Można tak się pochylić i tak jak naprawdę oczywiście też podochodziło z wodów, nie za bardzo jeszcze kminie, co i jak, ale myślę, że z czasem uda mi się rozkminić.
Przechwycili przeciwnicy. I jest je. Drogba. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. A teraz Kaka. Higuain. Świetne podanie.
Odważny świat należy.
Ma czas i miejsce.
Pięknie, ale oczywiście obrońcy Chelsea radzą sobie ze mną bezproblemowo.
Szkoda, mogło być groźnie. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Teraz Kaka.
Możecie mnie
Higuain. Cristiano Ronaldo.
jeszcze zaprosić do znajomych w profilu Steam.
Jest okazja!
Mam wszystko po to, ale piękna parada Petra Czecha.
Obronił, ale piłka na boisku. Wygrywa pojedynek z obrońcą.
Oczywiście ogólną wiedzę mam na temat piłki, trenuję już ponad dziesięć lat.
A teraz przy piłce Drogba. Ale świetna szansa teraz! Niełatwo odebrać mu piłkę.
Także gameplaye to moje hobby, tak można, można powiedzieć.
W ostatniej chwili przejęli. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach.
Jedziemy, jedziemy!
Jest zawodnik na czystej pozycji.
I zobaczymy, będzie gol czy nie.
Broni! Piłka wychodzi w pole.
No kurczę, ale spartoliłem. Mogłoby to wyjść dobrze, ale w sumie źle nie było.
Obi Mikel. A teraz Drogba.
Zresztą widzę, coraz więcej ludzi zaczyna mnie po prostu zapraszać do znajomych, subskrybować.
Gwiżdżą kibice, nie lubią takiej gry na czas. A teraz Xabi Alonso.
Z tego bardzo wam dziękuję.
Marcelo. Cristiano Ronaldo.
Po prostu jestem dumny, że potrafię coś dobrze robić.
Sędzia obwieścił, że pierwsza połowa właśnie się zakończyła. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
I mamy koniec pierwszej połowy. Tutaj ogólne powtóreczki. Piękne chwyty bramkarzy. No i jedziemy drugą połowę. Tym razem ja zaczynam.
Zapraszam na drugą połowę.
Yeah. <clears throat> Dobra.
Higuain.
Postaram się coś strzelić. Jak nie strzelę, to nie moja wina.
Higuain, podanie niestety niedokładne.
Widocznie za trudny poziom trudności.
Malouda.
Nie no, ale jak widzicie, no to ładnie grają, nie? Po prostu jadą jak szmaty.
Dośrodkowanie. Nie złapał tej piłki, muszą uważać.
To pięknie. To jest to. Słyszałem też, że można grać na przykład sobie ty na padzie, twój kolegę na klawie i po prostu on może być teamem, a ty możesz na przykład sobie bronić.
O, i za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. A teraz Lampard. Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Także też dobry atut, ale nie udało mi się tego jeszcze odkryć. Myślę, że dojdę.
Może być groźnie. Przechwycił dośrodkowanie.
Dorzuć to! Aż kurde.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Strzela!
Trudno, no trudno.
Na prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Piękne, ale ten Petr Czech jest po prostu niezawodny teraz.
I też po prostu komentarze doszły nie z dziesiątki, tylko myślę, że to jest już komentarz
Carvalho. Ryzykownie, ale udanie.
Dariusza i Włodzimierza dopracowany specjalnie do tej Fify.
Lampard. Anelka.
No ale jadą szmatę, no.
Zmylił obrońcę. Ładnie uwolnił się spod opieki.
No, ale ja też nie daję. Widzicie. Myślę, że P S jedenaście ma, powinien mieć już konkurencję, jak będą wychodzić takie FIFA jak ta, a nawet lepsze, to FIFA
Sergio Ramos. No i mamy stratę piłki. Świetnie przerwał tę akcję obrońca. Kaka. Higuain.
odbije się w końcu od dna.
Rzeczywiście dobre podanie. No, wychodził tam sam na sam.
Naprawdę, za-, no spalony, no.
Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
FIFA, jak wspomniałem wcześniej, odbije się od dna i po prostu
Nie chciał trener ryzykować. Zdejmuje z boiska zawodnika, który ma na koncie żółtą kartkę, wprowadzając nowego.
zyskają, zyskają na kasie. Dobra, zmiana Łuca. Pozostało jeszcze tylko niespełna trzydzieści pięć minut do końca.
Pepe przy piłce Xabi Alonso. Kaka
Także
oddaje piłkę koledze.
dwadzieścia pięć, przepraszam.
A teraz przy piłce Kaka.
Także, bo dziewięćdziesiąt jest.
Teraz Cristiano Ronaldo, Xabi Alonso.
Także,
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Anelka.
ale ogółem się fajnie gra.
Drogba. Marcelo. A teraz Cristiano Ronaldo. Piłka trafia do przeciwników.
Sobie zaproszę kumpla. No i pogramy.
A udało mu się odebrać piłkę.
Będzie muca.
No, udało się przejąć. Malouda.
Super. Jadą mnie, no jadą mnie. Widzicie, grafika lepsza.
Kaka teraz.
Nie ma tej bezsensownej murawy trzy D. Takie to, to niby była murawa trzy D.
Przerwana akcja, mogło być groźnie.
Tak pisało w FIFA dziesięć, nie wiem, czy graliście. Także tutaj nie ma, przynajmniej nie piszę, no i fajnie to wygląda.
I Kaka. Oddał piłkę.
Człowiek ma świadomość, że
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. No, dobry odbiór po stracie piłki.
gra na normalnym, a nie jakimś bezsensownym boisku trzy D, trawie trzy D, tak to się nazywa.
A teraz Drogba.
I tak nie było tego widać, nie widziałem wtedy zmiany. Też jeszcze wspomniałem o grafice.
Anelka.
Trochę się różni od dziesiątki.
Cristiano Ronaldo teraz.
Trochę. Oczywiście grywalność to jest to.
Wkrótce spotkanie dobiegnie końca. Zawodnicy czują presję czasu.
Coś mi dzisiaj nie wchodzi tym Chrisem. Czyżby spadek formy?
Odebrał piłkę czysto, ładnie. Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste.
Wszystko możliwe. Przyznacie mi, że po prostu lepiej grają ode mnie, no. Można powiedzieć, że jestem nobem.
Ładne zagranie.
Ha, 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 ha.
Okazja! Sam na sam!
Wyjdź do tej piłki, ale pięknie, no.
No, nie dał się bramkarz pokonać. Świetne wyczucie.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, odważne wejście.
Gratulacje dla mistrza Europy, Ikera Casillasa.
Kapitalne zagranie.
No, uderz to człowieku!
Można powiedzieć teraz albo nigdy, jeśli marzą o wyrównaniu.
Kurczę. Czyżby?
Rzut rożny. I sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, tak, był. Mesut Ozil faulowany,
Nie wydaje ci się to dziwne?
Na pewno jest to zaskoczenie, bo faul na to nie zasługiwał.
także chyba nie. Nie będę miał faulu, będę miał róg. Rzut rożny.
Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę.
Ale nic.
No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Może uda mi się teraz wyrównać. Jedziesz, Xabi Alonso.
Kaka! Bardzo ładnie obronił ten rzut rożny.
Pięknie, Kaka! No i kurczę, to chyba była moja, na, moja najlepsza sytuacja w tejże chwili.
Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Przegrywają jedną bramką, no i mają szansę na wyrównanie rzutu rożnego.
Także
Drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
już chyba nie zdążę wyrównać. Także mogę się ugryźć w dupę.
Świetnie wyczuł teraz, wyszedł, wyłapał piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego.
<laughs> Ale myślę, że mecz wam się podobał. Wspomnę, że gram Real Madryt, Chelsea Londyn.
Zmienili styl gry na bardziej defensywny. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończył to spotkanie. Wynik mówi sam za siebie.
No to już będzie koniec tego meczu.
Dobra gra zarówno w ataku, jak i obronie.
Niestety.
Masz rację, to na pewno zasługa dobrej taktyki, ale i słabszej formy przeciwnika.
Myślę, że przyjemnie się oglądało moją rozgrywkę. To będzie na tyle.
Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję Tobie, Włodku.
Po- pozdrawiam Was, mister Boruch.
Oddaję głos do studia w Warszawie.